Jesteśmy w Innsbrucku, w Austrii, w Hofkirche. Hofkirche to jest pałacowy kościół, a słynie on z różnych takich figur. Najpierw z grobu chyba cesarza Maksymiliana, a później te figury. Teraz zobaczymy.
Przyjedź, kochani.
To wszystkie figury z brązu. Teraz książęta tyrolscy, austriaccy. Gottfried von Jan König zu jakiś tam Gottfried. To znowuż König Albrecht, Albrecht der Erste, Herzog zu Österreich, 1527. Ten taki ciekawy też z mieczem. I buciki ma też ciekawe. To jest Fryderyk. Fryderyk Herzog austriacki. I Steyr, i Kärnten, i Grein, Graf zu Tirol. Tyrolski książę. Ten cały w zbroi. A tutaj jeszcze zobaczymy tego z gryfem. Lwem właściwie, nie gryfem. Ma takie fajne podkręcane wąsy. I muzyczka się włączyła.
Leopold IV, Markgraf zu Österreich, der Heilige, Święty Leopold IV, książę austriacki. Poważny gość. A to znowuż król solidny, z mieczem i z berłem. I nazywa się ten król
Fryderyk Tercjusz III, imperator.
I jeszcze jeden. Oczywiście. Teraz już szybciej pójdę, bo dużo jest tych. Jak przystało na Hofkirche, przepiękna muzyka, oczywiście na żywo. Tam na górze z prawej strony są organy. Właśnie tam organista grał piękny chorał. Nie brakuje świętych. To zdaje się święty Antoni Padewski albo Franciszek. I stary Innsbruck. Konfesjonały.
Mała taka informacja. In dieser Kirche Königin Christina von Schweden am 3. November 1655 öffentlich zum katholischen Glauben über. W tym kościele królowa Krystyna Szwedzka 3 listopada 1655 roku wyznała wiarę katolicką. No i jeszcze na koniec oczywiście piękne stale. Tak, to święty Antoni.